Czy Ty też masz od czasu do czasu ochotę na śnieżno-białą bieliznę? Bo ja jak najbardziej. Moja droga pani, dzisiaj pokażę dwie konstrukcje w jednej koronce. Biustonosz typu soft. Nie ma tutaj żadnych pianek, tylko fiszbina. Cięty jest z takich klinków podłużnych. Dzięki temu nasze piersi są wspaniale zaokrąglone i uniesione. Drugi model typu push-up z delikatną pianką i kieszonką na dodatkowe wkładki. Ten biustonosz się genialnie sprawdza, jeżeli chcemy troszkę powiększyć piersi. I oczywiście majteczki do tych biustonoszy. Wysoka talia, bardzo mocno zabudowane. Majteczki stringi z szerszym boczkiem i majteczki stringi, ale spójrz tylko, takie bardzo, bardzo sexy. Z gumeczkami po bokach i z tyłu z taką ozdóbką. Moja droga, jeżeli masz ochotę na piękną bieliznę, już zapraszam do Bieliźniarki Głubczyce, ulica Kochanowskiego 6. Pa!